Cześć wszystkim, witam Was w szóstym odcinku z serii Historia Starożytnego Egiptu. W dzisiejszym materiale kończę temat legendarnej czwartej dynastii egipskiej. To właśnie ta rodzina królewska odpowiada za budowę największych egipskich piramid oraz odpowiada także za powstanie Wielkiego Sfinksa. Jeżeli nie widziałeś poprzednich odcinków serii, link do całej playlisty znajduje się w opisie, gdzie chronologicznie ułożone masz wszystkie odcinki, jakie do tej pory na temat Egiptu powstały. Zaczynając od pierwszego odcinka dowiesz się, czym była tak zwana dynastia 00 i dynastia 0, jak w ogóle cywilizacja egipska powstała i oglądając kolejne odcinki poznasz dzieje polityczne kolejnych następujących po sobie władców oraz rodzin królewskich, z których ci się wywodzili. Jeżeli są tutaj miłośnicy tej serii, dajcie znać w komentarzu, chciałbym wiedzieć, ile osób czeka na odcinki o Egipcie, dla ilu osób jest to po prostu ulubiona seria. Jeżeli nie subskrybujecie jeszcze kanału, zróbcie to teraz, bowiem jest to najlepsza motywacja dla twórcy, a wy nie przegapicie żadnej premiery. Jeżeli sobie tego życzycie, możecie stać się częścią projektu Historyczny Top poprzez wsparcie kanału na portalu Patronite lub YouTube. Aha, i jeszcze jedna bardzo ważna uwaga, prawdopodobnie za tydzień pojawi się materiał o starożytnej Korei, długi, wyczerpujący dokument na ten temat, także wyczekujcie tej premiery prawdopodobnie za tydzień o 20. Tymczasem przenieśmy się ponad 4000 lat wstecz, aby poznać losy ostatnich przedstawicieli legendarnej czwartej dynastii. Po panowaniu Chefrena mamy do czynienia z małym bałaganem w historiografii Egiptu. Jak już wiecie, chronologia pierwszej dynastii jest zaburzona z powodu niemożności określenia dokładnych i precyzyjnych dat panowania kolejnych władców. Sprawy nie ułatwia kultura egipska, w której nie zakorzenił się, przynajmniej w początkowych stuleciach lub nic o tym nie wiemy, nawyk dokładnego spisywania historii. Papirus zwany kanonem turyńskim oraz lista Manetona wymieniają kilka imion królów, których dowodów istnienia nie znajdujemy w zabytkach z rzeczonych czasów. Możliwe, że wiązało się to z zaciekłą grą o tron, która prawdopodobnie miała miejsce u schyłku czwartej dynastii, jednak nie wiemy o niej nic pewnego. Niektóre imiona krótko panujących postaci przetrwały, dlatego warto oddać im cześć i upamiętnić ich w moim filmie. Wydaje się, że po Chefrenie, panującym prawdopodobnie w latach 2558-2532 przed naszą erą, nastać miały rządy Dżedefchora, faraona, który na tronie egipskim zasiadać miał tylko przez kilka miesięcy.
Wiele wskazuje na to, że kolejny syn Cheopsa i królowej Meritites brał czynny udział w tworzeniu lub ogłoszeniu zbioru praw, którego powstanie datowane jest na okres Starego Państwa. Grobowiec króla zidentyfikowano na cmentarzu memfickim. Po rządach Dżedefchora niektórzy jako jego sukcesora wskazują księcia Bakę, którego ja umieściłem po rządach Dżedefre, następcy Cheopsa, z powodu innej chronologii, z jaką się spotkałem i którą przyjąłem. Greckie imię Baki występujące w wielu zestawieniach to Bicheris. Trzecim następcą Chefrena miał zostać niejaki Baure, który jest poświadczony na jednej z inskrypcji skalnych z czasów średniego państwa w Wadi el Hamad. Panować miał przez kilka lat, jednak wiele pocztów faraonów pomija postać Baure. Jego imię jest tożsame z jednym z kolejnych synów Cheopsa, co udowodnił dokument o nazwie Papirus Westcara. Miejsca pochówku potencjalnego władcy po dziś dzień nie odnaleziono. Wiele wskazuje na to, że mógł on w wyniku wspomnianych, potencjalnych walk przejąć władzę w Egipcie jako kolejny potomek budowniczego największej egipskiej piramidy, jednak dowodów na to twierdzenie wciąż brakuje. Mgła niejasności i niewiedzy rozwiewa się wraz z nastaniem rządów Mykerinosa, szerzej znanego pod imieniem Menkaure, z listy królewskiej z Abydos. Jako owoc związku Chefrena i Hamerernepti I przerwał serię królów synów Cheopsa, choć niektórzy starożytnicy, w tym Diodor, sugerują, że Menkaure to tak naprawdę kolejny dziedzic Chufu. Panować miał w latach 2532-2503 przed naszą erą, jednak jak widzicie, chronologia ta nie uwzględnia okresu dynamicznej zmiany i nawałnicy królów, o której wspomniałem w poprzednim rozdziale, więc nie bierzmy jej za pewnik. Z czasów rządów Menkaure nie ostały się żadne pewne źródła o życiu i poczynaniach króla, jednak w późniejszych okresach jego kult znacznie urósł w siłę. Herodot pisał, że władcę traktowano jako niezwykle pobożnego i sprawiedliwego, w odróżnieniu od swoich dwóch wielkich poprzedników. Władcy nie podobać miały się posunięcia polityczno-społeczne swojego ojca i dziada, więc postanowił otworzyć świątynię, pozwalając wycieńczonemu i zabiedzonemu narodowi na powrót do normalności. Stał na czele społeczeństwa jako sprawiedliwy sędzia, który nawet tym, którzy niezadowoleni z wyroków głos swój podnosili, on rekompensatę ze swojego bogactwa im dawał, ażeby głosy te uciszyć. W podobnym tonie o władcy pisał Diodor Sycylijski.
Z relacjami Greków jest pewien problem. Jak już wspomniałem, pisali oni 2 tysiąclecia po opowiadanych wydarzeniach, jednak te podania traktowane są jako jedno ze źródeł informacji o tych władcach. Moim zdaniem na pewno dysponowali oni jakimiś kronikami, dokumentami, które nie musiały przetrwać do naszych czasów i choć od nas do starożytników minęło mniej więcej tyle samo czasu, co od nich do egipskich władców, pewne informacje mogły przetrwać. Ich wiarygodność to już zupełnie inna historia. Wracając do Menkaure i Herodota, przytoczę pewną legendę, którą zostawił po sobie starożytny Grek. Według niej bogowie podjęli decyzję o zesłaniu plagi 150-letnich nieszczęść w postaci rządów okrutnych tyranów. Według legendarnej długości panowania Cheopsa i Chefrena, wynoszącej 106 lat, do końca tej w cudzysłowie plagi egipskiej pozostały jeszcze 44 lata. Bogowie widząc, że rządy Menkaure są przyjazne dla Egipcjan i że on sam jest faraonem niezwykle pozytywnym i dobrym, postanowili skrócić jego los, aby przeznaczenie kraju nad Nilem mogło się dopełnić. Bogowie uprzedzili Mykerinosa poprzez wysłanie mu przepowiedni z miasta Buto o czekającej go śmierci w 7. roku rządów od tego momentu. Władca potężnie się zniesmaczył i zdecydował się wysłać do przepowiedni wiadomość. Skoro ja, wielki i ceniony władca, inaczej czynię niż moi poprzednicy, dlaczegoż to cierpieć mam i umrzeć rychło tak? Albowiem o to właśnie chodzi, żebyś dobrze nie czynił, bowiem Egipt ma plagą jeszcze 44 wiosny trwać. Zniesmaczony jeszcze bardziej Menkaure postanowił spróbować oszukać przeznaczenie i ruszył w przysłowiowy melanż. W miejscach, w których przebywał, kazał porozstawiać lampy, ażeby noc nigdy nie zapadła. Hulał, pił i bawił się, gdzie tylko towarzystwo i okazję znalazł. Nie zasypiając, udowodnić chciał bogom, że z 6 lat zrobi 12. Jednak nie udało mu się wygrać ze śmiercią, a jego odejście faktycznie było przedwczesne, co potwierdzają budowle, które ukończono dopiero po śmierci władcy. Nim o budowlach przytoczę jeszcze jedną historię o córce i złotej krowie. Herodot twierdził, że po przedwczesnej śmierci swojej córki faraon postanowił umieścić ją w drewnianej trumnie w kształcie krowy, którą następnie nakazał pozłocić. Co więcej, pisarz opowiada, że władca nie pochował córki w grobowcu czy pod ziemią, lecz wystawił na widok publiczny w mieście Sais, gdzie starożytnik widzieć miał ją na własne oczy. Ciało miało zostać okryte purpurową osłoną, a głowa i szyja obtoczona grubą warstwą złota. Sami przyznacie, że nawet jeśli jest to wyssane z palca, to nie takie rzeczy robili faraonowie zarówno wtedy, jak i w późniejszych czasach.
Do największego osiągnięcia omawianego władcy należy przede wszystkim wzniesienie wielkiej piramidy swego imienia. Tylko ta budowla została ukończona, bowiem kompleks świątynny składał się także z trzech mniejszych piramid satelitarnych, otoczonych murem, których budowy nie doprowadzono do końca. Odkryto także świątynię grobową faraona oraz prowadzącą do niej aleję. Podstawą piramidy jest kwadrat o boku długości około 108 metrów, a wysokość grobowca wynosiła w starożytności około 66 metrów. Jest to zatem dużo mniejsza konstrukcja niż te należące do wielkich poprzedników Menkaure. Co ciekawe, piramidę wzniesiono z wykorzystaniem bloków dochodzących swą wagą do 220 ton. Co jeszcze ciekawsze, do konstrukcji Menkaure, czyli mniejszej z największych piramid czwartej dynastii, użyto większych bloków niż do tych okazalszych. Podstawa piramidy oraz 16 pierwszych warstw miało w starożytności zostać otoczone okładziną z ciemnego granitu, a górna część budowli zyskała jasną barwę wapienia z Tury. Analizując styl i rozmach tej piramidy, badający ją egiptolodzy doszli do wniosku, że wznoszono ją w wyraźnym pośpiechu. Świadczą o tym niedokończone posągi króla w przedsionku, użycie gorszej jakości materiałów, w tym zaprawy i tynków, oraz niedokończone komnaty w środku piramidy. Porzucono pomysł ukończenia galerii, która miała prowadzić do komnaty grobowej faraona, a której budowy w ogóle nie rozpoczęto. Zamiast planowanego rozmieszczenia pomieszczeń we wnętrzu, postawiono na stworzenie nowej galerii i połączenie jej z komnatą z granitu, w której spocząć miał król. Całość budowli dokończono ewidentnie po śmierci Menkaure, a pośpiech wynikał albo z przedwczesnej śmierci króla, albo z takiego stanu zdrowia faraona, że ta niechybnie była w królestwie spodziewana. I jak pokazały późniejsze wydarzenia, kostucha przyszła i po Menkaure. W komnacie grobowej odnaleziono królewski sarkofag, który należał prawdopodobnie do naszego bohatera. Niestety, ten niezwykle ważny zabytek egipskiej sztuki pochówku leży dziś na dnie Morza Śródziemnego, bowiem transportujący go statek Beatrice zatonął podczas burzy w 1838 roku. To właśnie stąd, jak pisze Bogusław Kwiatkowski, wzięło się powiedzenie, że mumie faraonów sprowadzają pecha na ludzi, którzy ważyli się naruszyć ich święte miejsce spoczynku. W sarkofagu odkryto trumnę z kilkorgiem kości, której wieko zostało jakoby podpisane imieniem Menkaure, jednak po zbadaniu okazało się, że są to kości o 2000 lat młodsze od faraona. Prawdopodobnie podczas wielokrotnego rabunku piramidy zamieniono mumię króla z jakąś inną osobą.
Piramidy Menkaure nie ukończono za życia króla, lecz dopiero po jego śmierci. W grobowcu odkryto mnóstwo posągów, dzięki którym możemy poznać potencjalny wizerunek faraona. Menkaure bardzo przypomina swojego zakładanego ojca, Chefrena. Rysy jego twarzy są dość krągłe, a oblicze aroganckie. Zdecydowanie najpopularniejszym wizerunkiem Mykerinosa jest ten z widocznej na ekranie rzeźby Triada, dziś wystawionej w Muzeum Egipskim w Kairze. Dzieło przedstawia władcę stojącego między dwiema boginiami, Hathor po lewej i Bat po prawej. Warto zwrócić uwagę na fakt, że Menkaure stoi na równi z boginiami, a nawet nieco przed nimi, co tylko podkreśla jego boską pozycję jako króla, wcielenie Boga. Triady to osobny rodzaj rzeźby egipskiej, bowiem możemy wyszczególnić kilka takich posągów. Sztuka ta przedstawia z reguły faraona, boginię Hathor oraz boginię patronkę odpowiedniego regionu kraju, czyli Nomu. Sztuka ta charakterystyczna była dla tych regionów, w których szczególnym kultem otaczano wspomnianą Hathor, boginię nieba, uosobienie wielkiej macierzy, oko Re, a także patronkę nekropolii tebańskiej. Korzystając z okazji jeszcze raz zapytam Was o to, czy chcecie film o mitologii Egiptu. W którymś z odcinków nie otrzymałem jednoznacznej odpowiedzi, dlatego ponawiam pytanie. Materiał byłby w stylu Anunnakich, najwyższych bogów Sumeru, który już niebawem świętować będzie 100 tysięcy wyświetleń na YouTube. Czekam na Wasze komentarze. Słowem podsumowania, wydaje się, że mniejszy rozmach piramidy to nie tylko wynik pośpiechu. Prawdopodobnie już za rządów Menkaure, pewnie pod ich koniec, w Egipcie mogło dojść do jakichś buntów i niepokojów społecznych. Nie znamy szczegółów, jednak wydaje się, że był to czas początków kryzysu władców czwartej dynastii. Jak zmarł Menkaure? Podań w tym temacie brak, mumii brak, jednak pośpiech w budowie grobowca może sugerować jakąś chorobę. Po Menkaure kapłan Maneton wskazuje na siedmioletnie panowanie niejakiego Sebercheresema. Prawdopodobnie to ten sam król, co Szepseskaf, syn Mikerinosa, wymieniony na kamieniu z Palermo. Kamień przypisuje władcy roczne panowanie, ale dziś powszechnie uważa się, że ten panował przez około 4 lata. Do dziś przetrwały informacje pochodzące głównie z grobowca Menkaure, mówiące o tym, że jego następca ukończył budowę grobowca ojca, wykonując m.in. ceglane uzupełnienia w miejscach, które podczas pośpiechu we wznoszeniu sanktuarium pominięto.
Sam Szepseskaf nie wybudował swojej piramidy, lecz postawił mastabę w Sakkarze w stylu tynickim, nawiązującym do poprzednich dynastii. Wynikało to jednak prawdopodobnie z zupełnie innego powodu niż kryzys państwa czy brak środków. Szepseskaf po prostu zbuntował się przeciwko ideologii religijnej postępującej w kraju jego ojców i jako pierwszy nie przyjął imienia Re do swojej tytulatury królewskiej. Aby zrozumieć ten ruch, musimy spojrzeć na ośrodek Heliopolis. To stamtąd wywodzi się tak zwana wiara heliopolitańska, która od piątej dynastii stała się dominującą religią w Egipcie, aż do końca ery faraonów. Dynastyczny bóg Horus Soku został podczas tej zmiany utożsamiany z Atumem pod imieniem Horachte, a kolejni monarchowie ogłaszali się królami, synami Re. Co więcej, lokalne kulty poszczególnych bogów zaczęły się przekształcać, uznając zwierzchnictwo boga Re. I w taki sposób Khnum stał się Khnum Re, a Sobek Sobekiem Re. Tylko silne kulty Ptaha z Memfis oraz Ozyrysa nie uległy zmianie podczas tej religijnej rewolucji. Jednak póki co nasz bohater myślał, że może tym zmianom zapobiec. Pod koniec jestestwa czwartej dynastii bardzo wyraźne wpływy posiadała kasta kapłanów boga Re ze wspomnianego ośrodka Heliopolis, która lobbowała w całym kraju za swoją wiarą. To mogło w konsekwencji prowadzić do powstań i zamieszek na tym tle, jednak faktem jest, że Szepseskaf zbuntował się przeciwko nadchodzącym i narzucanym z północy zmianom i próbował je powstrzymać. Myślę, że chociaż nie znamy szczegółów, to konflikt z kapłanami z Heliopolis stanowił trzon i główny motyw jego rządów. Dziś wiemy już, że faraon przegrał tę walkę. Po śmierci króla kolejni władcy podnieśli kult Re do statusu oficjalnej religii państwowej, a wysiłki Szepseskafa spełzły w konsekwencji na niczym. Praktyczna władza w ogromnej części przeszła wtedy do Heliopolis i tamtejszej kasty kapłańskiej. Wszystko wskazuje na to, że sama końcówka rządów czwartej dynastii to czas wielkich lokalnych i krajowych zamieszek. Jak wspomniałem, miały one miejsce przede wszystkim na tle religijnym. Ostatnim znanym faraonem czwartej dynastii wydaje się być Tamftys, przynajmniej według Manetona. Autor kończy listę władców właśnie na tej tajemniczej postaci, o której wiemy prawie tyle, co nic. Sugeruje się, że zięć Szepseskafa stał się królem poprzez ożenek z jego córką, przejmując w ten sposób władzę nad pogrążonym w kryzysie krajem. Mógł być równie dobrze synem wspomnianego władcy.
Panował pod koniec XXVI wieku przed naszą erą przez okres około 2 lat. Na przełomie czwartej i piątej dynastii wyszczególnia się jeszcze jedną, niezwykle ciekawą postać, której co prawda nie ma na liście Manetona, ale inne dowody potwierdzają jej istnienie i prawdopodobnie ogromną pozycję w Królestwie Egiptu. Mowa tu o tajemniczej Khentkaus I. Co to za persona? Wydaje się, że mogła być córką króla Menkaure, żoną króla Szepseskafa i następnie króla Userkafa, założyciela piątej dynastii. Wskazuje się także jako matkę króla Sahure, następcy Userkafa. Niektórzy sugerują, że była regentką jednego ze swoich synów. Co więcej, wiele wskazuje na to, że sama mogła być królem Górnego i Dolnego Egiptu. Potwierdza to przede wszystkim jej kompleks świątynny w Gizie, który składa się z piramidy, kaplicy, łodzi solarnej, zbiornika na wodę i spichlerzy. Grobla łączy piramidalną kaplicę ze świątynią Khentkaus I w dolinie. Dużo tego, jak na zwykłą matkę. W komnacie grobowej prawdopodobnie mieścił się alabastrowy sarkofag, bowiem wiele jego kawałków znaleziono w piasku i gruzach wypełniających pomieszczenie. W komnacie znajdował się również mały skarabeusz wykonany z brązowego wapienia. Jego kunszt wydaje się łączyć skarabeusza ze sztuką XII dynastii. Obecność artefaktu sprawia, że niektórzy sądzą, że jej grób został ponownie wykorzystany do późniejszych pochówków podczas panowania kolejnych dynastii. Wspomniana łódź, prawdopodobnie barka przeznaczona do podróży nocnych boga Re, znajdowała się w dole, w skale, w której wycięto dół o długości około 30 metrów i głębokości około 4. Dziób i rufa łodzi zostały podniesione, a pozostałości innych fragmentów sugerują, że łódź posiadała dach. Pamiętajmy, że niebiańskie podróże odbywano na dwóch łodziach, więc jeśli jest to barka boga Re, gdzieś jeszcze znajdować powinna się łódź towarzysząca. Grobowiec leży blisko świątyni w Dolinie Króla Menkaure, co sugeruje bliski związek między Khentkaus i władcą. Przed świątynią potencjalnej królowej odkryto małą konstrukcję, w której ciało władczyni prawdopodobnie zostało zabrane do oczyszczenia przed zabalsamowaniem. Na granitowych drzwiach prowadzących do jej grobowca Khentkaus I otrzymuje tytuły, które można odczytać jako następujące godności. Po pierwsze, matka dwóch królów Górnego i Dolnego Egiptu. Po drugie, jako matka jednego króla Górnego i Dolnego Egiptu oraz po trzecie, jako król Górnego i Dolnego Egiptu. Ta ostatnia, królewska tytulatura sugeruje przejęcie przez nią rządów w kraju, a ilość dzieci królów sprawia, że rozsądne wydaje się założenie, że była ich regentką, kiedy ci byli mali. Jednak to tylko moja interpretacja. Królewskość Khentkaus potwierdza wizerunek na wspomnianych drzwiach, na którym widzimy jej atrybuty królewskości, w tym fałszywą brodę króla.
Ten wizerunek i nadany tytuł skłoniły niektórych egiptologów do zasugerowania, że faktycznie panowała ona samodzielnie jako król pod koniec czwartej dynastii. Wiele wskazuje na to, że Khentkaus była faktyczną władczynią Egiptu i choć utrzymywała władzę przez krótki czas, prawdopodobnie stanowiła pomost do kolejnej, piątej dynastii starożytnego Egiptu. Rządy czwartej dynastii to czas nieprawdopodobnego rozwoju cywilizacyjnego państwa egipskiego. Mimo że nie znamy dokładnych losów politycznych władców kraju nad Nilem, to historię Egipcjan poznajemy dzięki ich budowlom. Są one wielkim świadectwem rozmachu i potęgi nie tylko władców, ale przede wszystkim dowodem siły państwa. Już na zawsze związane zostały z historią nie tylko Egiptu, ale i całego świata. Za czasów czwartej dynastii zmiany w układzie i strukturze królewskiego kompleksu grobowego odzwierciedlały wzrost znaczenia Boga Słońca oraz ewoluujące wierzenia o królewskości. Piramida była symbolem słonecznym, mającym naśladować święty kamień Benben, znajdujący się w Heliopolis, gdzie skupiał się główny kult słoneczny i skąd wywodziła się silna kasta kapłańska, lobbująca za kultem boga Re. Bliski związek między królem a bogiem słońca został dodatkowo podkreślony w nowym epitecie królewskim, który określał króla jako syna boga słońca. Pierwszym, który zastosował tę tytulaturę, jak zapewne pamiętacie, był król Dżedefre. Władcy egipscy byli zasadniczo żywymi bogami, którzy dzierżyli wszelką władzę i znajdowali się na szczycie bardzo rozwarstwionego społeczeństwa. Rzeczywiście, administracja była niezwykle scentralizowana, a większość wysokich urzędników najwyższego szczebla pochodziła z bliskiej rodziny króla. Wielu urzędników zostało pochowanych na dwóch ogromnych cmentarzach w kamiennych mastabach, które państwo zaplanowało i zbudowało wokół piramidy Chufu. Z napisów na cegłach i inskrypcji grobowych dowiedzieliśmy się wiele o życiu zarówno arystokracji, jak i zwykłych ludzi, robotników i budowniczych. Nie tylko piramidy, ale i budowle wokół nich są świadectwem ogromnego progresu cywilizacyjnego w materii architektury i matematyki. Kolejnym potwierdzeniem kunsztu sztuki czwartej dynastii są niezwykłe posągi władców z gładkimi, mięsistymi twarzami i muskularnymi ciałami, uosabiające wysoce wyidealizowany styl artystyczny, którego pojedyncze egzemplarze przetrwały w świetnym stanie do dziś. Mnie osobiście najbardziej podobają się łodzie, przede wszystkim ta Chufu, zachowana w świetnym stanie, w której można byłoby i dziś przepłynąć kawał Nilu, czy na przykład Wisły. Czwarta dynastia rządziła od około 2613 do około 2496 roku przed naszą erą. Jednak w zależności od chronologii daty te mogą się od siebie różnić, więc patrzcie na nie głównie dla ogólnej orientacji.
To koniec dziejów czwartej dynastii egipskiej, ale nie koniec epoki Starego Państwa. To będzie trwać dalej wraz z piątą i szóstą dynastią. W kolejnych odcinkach omówię zarówno piątą, jak i szóstą dynastię, myślę, że w dwóch osobnych materiałach, w ten sposób zamykając całą epokę Starego Państwa. Przyszłość tej serii zależy od Was. Jeżeli będzie ona popularna, co będę widział po łapkach i komentarzach, to po prostu będzie ona kontynuowana. Póki co spodziewajcie się prawdopodobnie za tydzień potężnego dokumentu o starożytnej Korei. Tymczasem na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się i słyszymy już za tydzień. Trzymajcie się.